Witajcie, dzisiaj po raz drugi. Tym razem na stole mamy wzmacniacz Xcelsusa Magnifico, czterokanałowy. Wzmacniacz dotarł do mnie ze standardową usterką pierwszego, drugiego kanału zniekształcenia. Jest to ich w pewnym sensie wada fabryczna. W tej chwili wzmacniacz już jest naprawiony, gotowy. Mamy podłączone kanały pierwszy, drugi, czyli przednie. Tutaj również wzmacniacz mamy uruchomiony. Włączamy sobie generator. Podajemy na wzmacniacz pełne wysterowanie, czyli ciągniemy go do aż w którymś kanale pokaże się nam 0,1 THD. W prawym kanale mamy 0,1 THD, to jest 63 W na kanał, 61 W w drugim kanale, czyli w kanale lewym 61, w kanale prawym 63 W. Wzmacniacz w pełni pracuje poprawnie. Jeszcze zobaczmy sobie sinusoidę, w pełni poprawna. Możemy sobie również uruchomić oscyloskop. I zobaczymy tu na oscyloskopie. Mamy tutaj w pełni poprawne sinusoidy lewego i prawego kanału. Także te kanały w pełni poprawnie już pracują, nic się z nimi nie dzieje. Jeżeli zjedziemy sobie troszeczkę z mocą tego wzmacniacza, o, może być 30 W. W jednym kanale mamy 400, 500, w drugim też 500. Mamy po 30 W na kanał, także te kanały są w porządku. Przechodzimy do kanałów trzecich, czwartych. Sekundka, tylko przełączę je. Mamy podłączony trzeci, czwarty kanał, jak i na wyjściu. Włączamy sobie generator, wcześniej go ustawiłem. 0,1 THD na drugim, 0,03 na pierwszym, 67 W na lewym, 69 W na drugim, standardowa nierównomierność potencjometrów. W pełni czysta sinusoida, żadnych śmieci. Także tutaj też również sinusoidy możemy sobie zmniejszyć. Jak widzicie, jest w pełni czysta sinusoida, jedna i druga. Tutaj troszeczkę ta sinusoida jest mocniejsza, ale ze względu oczywiście na wzmocnienie. Także nic się nie dzieje, wzmacniacz jest w pełni sprawny i wraca do klienta. To taki szybki film, drugi w dniu dzisiejszym. Być może coś jeszcze się pokaże.